Kurczę, ta praca domowa mnie zabija. Pan Lockhead to naprawdę diabeł.
Daj spokój, nie może być aż tak źle.
Bracie, dosłownie tu umieram. Mózg mi się topi. Jak do diabła mam wiedzieć, co to jest równanie kwadratowe?
Po prostu zastosuj wzór, którego się uczyliśmy. To nie jest fizyka jądrowa.
Łatwo ci mówić, panie Piątki. Nie wszyscy z nas to geniusze matematyki.
Przestań dramatyzować, dasz radę.
Nie. Naprawdę nie dam. Gapię się na pytanie 3 już od jakiejś godziny. Oczy mi wypadną.
Co to za pytanie trzecie?
To o tej paraboli. Równie dobrze mogłoby być napisane po chińsku.
Wyślij mi zdjęcie. O, to jest łatwe. Musisz tylko znaleźć wierzchołek.
Co takiego? Bracie, mówisz po marsjańsku.
Najwyższy punkt na krzywej głąbie.
Dlaczego tak po prostu nie powiedział? Nauczyciele wszystko tak komplikują, naprawdę.
To jest dosłownie to, co tłumaczył na lekcji, ale ty byłeś zbyt zajęty rysowaniem zombie w zeszycie.
Te zombie to była sztuka. Okej. Lepsze niż te cyferki.
Czasami jesteś niemożliwy.
Staram się. Aha. I mama powiedziała, że jak obleję kolejny test, to jestem uziemiony. Żadnego PlayStation przez miesiąc.
To może powinieneś się rzeczywiście uczyć.
Uczę się! To właśnie robię teraz. I umieram w środku.
Chcesz, żebym przyszedł i pomógł?
Nie. Mama jest na wojennej ścieżce. Już się wścieka, że dostałem dwóje z biologii.
Jak można dostać dwóje z biologii? Musieliśmy tylko podpisać części roślin.
Hej! Rośliny są skomplikowane. Kto w ogóle musi wiedzieć, co to pręcik?
Wszyscy, którzy skończyli szóstą klasę.
Nieważne, kujon. Czekaj.
Co teraz? Pytanie 4 też jest trudne?
Nie. Nie praca domowa. Myślę, że właśnie coś usłyszałem, świst, dochodzący z okna.
Pewnie tylko wiatr. Gdzieś musisz mieć szczelinę, przez którą wieje wiatr.
Nie, bracie. To coś innego. Brzmi jak prawdziwa melodia. Jakby ktoś gwizdał piosenkę albo coś.
A co to za piosenka?
Nie wiem. Ale to straszne jak diabli. Kolego, robi się głośniejsze.
Przestań próbować uniknąć pracy domowej.
Mówię poważnie. Sprawdzę, co to.
Poziom prokrastynacji jest teraz tak wysoki. Po prostu skup się na pracy.
A co jak to seryjny morderca? Przyszedł mnie uratować od matematyki.
Jesteś takim idiotą. Po prostu skończ pracę domową.
Nie. Ale naprawdę, sprawdzę. Zaraz wracam. Czysto, tylko ciemność i brzydkie krasnale ogrodowe mamy.
Widzisz, nie ma się czym martwić. Teraz wracaj do pracy.
Wiesz, co mnie naprawdę denerwuje w panu Lockheadzie?
I zaczynamy.
Zawsze robi tę rzecz nosem. To dziwne pociąganie nosem, kiedy się złości.
Masz na myśli, kiedy uczniowie nie odrabiają pracy domowej?
I jego głupią kolekcję musek. Kto w ogóle nosi muski?
Skup się na równaniach, kolego.
Założę się, że siedzi w domu i wymyśla te pytania ekstra trudne. Pewnie śmieje się jak super złoczyńca. Ale nie martw się. Już narysowałem jego twarz na plakat poszukiwany.
Masz naprawdę 5 lat.
Czekaj! Co to do diabła było?
Co teraz?
Coś właśnie się rozbiło na zewnątrz. Coś głośno się rozbiło.
Nie będę kłamał, człowieku, mam tego dość.
Bracie, nie żartuję. To było, jakby ktoś coś rzucił. Czekaj. Ustawię kamerę telefonu.
Po co?
Żeby nagrać, jak znowu zrobi hałas. Proszę bardzo. Powinno się włączyć za sekundę.
Gratulacje! Odkryłeś, jak robić selfie.
O cholera, nie myślałem, że będzie robić i wysyłać ci zdjęcia. Pozwól, że poprawię kąt.
To jest dosłownie tylko prokrastynacja.
Nie jesteś zabawny. Jeśli zostanę zamordowany, to twoja wina.
Upewnię się, że napiszą to na twoim nagrobku.
Kolego! Znowu ten hałas! Nie, coś tam jest.
Oliver, na serio, przestań szukać wymówek.
Nie. Naprawdę się teraz boję. Idę znowu sprawdzić.
Na miłość, po prostu rób pracę domową.
A co jak ktoś próbuje się włamać?
Jedyne, co się łamie, to moja cierpliwość.
Będziesz się czuł bardzo źle, kiedy umrę, a twoje ostatnie słowa do mnie będą o pracy domowej.
Dobrze, wtedy nie będę musiał cię już uczyć.
Niegrzecznie. Sprawdzę jeszcze raz i to wszystko. O, czekaj! Nieważne! Mama mnie woła. Sprawdzę za sekundę. Poczekaj na mnie, tak?
Okej, mam dość, idę spać.
Wow, wow. Jest dopiero 23, człowieku. I powiedziałem mamie o tym, ale ona mówi to samo gówno co ty. Nudny!
Bracie, teraz się ze mnie nabijasz. Nic tam nie ma oprócz twojej oblany oceny, jeśli się nie będziesz uczył.
No dalej. Poczekaj jeszcze tylko 2 minuty, aż wychylę głowę.
Nie, spędziłem ostatnią godzinę patrząc, jak unikasz pracy domowej. I pozwól, że ci znowu przypomnę, że mamy test za 2 dni.
Ale... Sam.
Żadnych ale, nie obleję przez to, że chcesz grać detektywa. I jeszcze jedno, cała ta historia o gwizdaniu, te tajemnicze hałasy? Nie kupuję tego.
Sam, proszę. Nie skłamałbym ci.
O, ale myślę, żebyś skłamał. Robisz to za każdym razem, kiedy mamy test. Pamiętasz ducha podczas sprawdzianów śródrocznych? Albo statek kosmitów przed finałami?
To jest inne.
Nie, nie jest. Po prostu próbujesz wciągnąć mnie w kolejną ze swoich historii. Więc wiesz co? Nie dam się nabrać.
Sam.
Mówię poważnie. Idę spać.
Sam patrz.
Co do aktualnego... Nie, czekaj. Co?
Mówiłem ci, że coś słyszałem.
Daj mi sekundę. Muszę przetworzyć to, co widzę. Okej, już wróciłem. Co do aktualnego diabła się dzieje?
Kolego. Luz pomógł mi z pytaniem trzecim.
On CO, czy ty oszalałeś?
Nie, słuchaj, on jest naprawdę mądry.
Oh my god! Proszę, powiedz mi, że go nie wpuściłeś.
Nie. Oczywiście, że nie. Po prostu pokazał mi przez okno.
Naprawdę dostaję udaru. Jest tam nagi mężczyzna. Przy twoim oknie, pomagający ci z matmą.
Kiedy to tak mówisz, brzmi dziwnie.
Bo to jest dziwne.
O, czekaj, myślę, że chcę wejść.
Nie, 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 nie wpuszczaj go!
Spokojnie, nie jestem głupi.
Wyraźnie jesteś.
Hej! Mówi, że może pomóc też z innymi pytaniami.
Dzwonię na policję.
Nie, nie dzwoń. On jest naprawdę dobry z matmy.
Będę wymiotować.
Powiedziałem mu, żeby wrócił jutro.
Tycho?
No, test jest za 2 dni, a on lepiej tłumaczy niż pan Lockhead.
To już, mam dość. Idę spać, a kiedy się obudzę, mam nadzieję, że to był koszmar.
Jesteś taką dramą queen. On jest nieszkodliwy.
Dobranoc, Oliver. Nie umieraj.
Knock! Dzięki za wotum zaufania. Hej koleś, spokojnie dziś wieczorem. Ani śladu nagich korepetytorów od matmy.
Dzięki Bogu, prawie nie spałem tej nocy. Ciągle myślałem o tym przerażającym zdjęciu.
Pewnie lepiej, że go tu nie ma. Moja mama i tak wraca późno dziś.
Zgadzam się. Więc jesteś gotowy na jutro?
Poniekąd ten świr naprawdę dużo pomógł.
Proszę, przestań o nim mówić. Próbuję zapomnieć.
Przynajmniej teraz rozumiem pytanie 3.
Tak, dzięki twojemu nagiemu przyjacielowi.
Ciekawe, gdzie poszedł.
Kogo to obchodzi? Nauka jest najważniejsza, koleś.
Tak, masz rację. Sam.
Nie, nie waż się.
To gwizdanie wróciło.
Oliver, przysięgam na Boga.
Ale moje zasłony są zaciągnięte. O, mogę ci nawet pokazać na mojej kamerze.
To zostaw je zaciągnięte.
Sprawdzę.
Nie!
Tylko szybkie zerknięcie. Jezus!
Uch, jesteś takim głupkiem.
Kolejne zdjęcie z kamery.
Zadzwoń na policję. Natychmiast.
Poczekaj, zaraz wracam. Muszę coś szybko zrobić. Pokażę mu znowu to zadanie z matmy. To na pewno przyspieszy sprawy.
Jesteś głupkiem.
Okej, mały problem.
Nie waż się.
Nie widzi dobrze ekranu. Odblaski z okna są za mocne.
Dobrze, zostaw to tak.
Ale naprawdę potrzebuję pomocy z tymi zadaniami, a on jest naprawdę dobry z matmy.
Czy ty jesteś naprawdę szalony? On nie ma ust. Jak w ogóle z tobą rozmawia?
Gestami rąk. Jest całkiem dobry w kalamburach. Po prostu go wpuszczę, tylko na jakieś 5 minut.
Nie, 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 nie. Oliver, proszę, nie rób tego. Dosłownie przyjadę teraz.
Nie, nie martw się, będzie w porządku. Mama wraca za 10 i tak, więc będzie spokojnie.
Żartujesz sobie? On może zrobić dosłownie wszystko, a kiedy to okno będzie otwarte, nic go nie powstrzyma.
Och, daj spokój, przesadzasz. Poza tym, to już postanowione. Spójrz! Nawet moja kamera się zgadza. Spójrz, jak spokojnie wyglądamy.
Oliver, nie, proszę, błagam cię.
Zaraz wracam.
Oliver, nie waż się. Oliver!
Okej, jest w środku.
Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłeś.
Tak, będę szczery, już mam wątpliwości co do tego. Po prostu tam stoi, bardzo nieruchomo.
Bracy! Dlaczego piszesz zamiast uciekać?
Cóż, nic nie robi, więc... Ale muszę powiedzieć, że to teraz trochę dziwne. Nie chcę podejść do biurka. Po prostu patrzy.
Oliver, myślę, że czas zawołać twoją mamę na górę. Ja też już wyjeżdżam do ciebie.
Dzięki, koleś. I to jest idealne wyczucie czasu. Słyszę, jak mama podjeżdża samochodem. Więc dzięki Bogu za to. Zawołam ją na górę, jak tylko wejdzie.
Oliver, właśnie coś zrozumiałem.
Tak, tak. Miałeś rację, a ja się myliłem. Nieważne, koleś. Ten świr nie przestaje się gapić.
Nie, Oliver, słuchaj, jeśli nie ma ust, jak gwizdał.
Co masz na myśli? Ok, masz rację. Myślę, że mogę być w dupie. Jego twarz rozdziela się.
Wychodź teraz! Oliver, proszę!
Nie mogę. Blokuję drzwi, ale nie przestanę pisać. Nie pozwolę temu draniowi mnie uciszyć. Moja kamera powinna to nagrać.
Dzwonię na policję! Jesus freaking Christ!
Dzień dobry, Sam. Rozumiem, że to trudny czas, ale musimy zadać ci kilka pytań o Olivera.
To był mój najlepszy przyjaciel.
Najwyraźniej tak. Znaleźliśmy jego telefon. Z waszą rozmową tekstową z wczorajszej nocy.
On wiedział, wiedział, że umrze, dlatego ciągle pisał, mimo że ten drań stał tuż przed nim. Co za cholerny idiota!
Czy możesz nam opowiedzieć o mężczyźnie, którego opisał?
Znajdźcie go, znajdźcie tę rzecz i zabijcie ją.
Sam. To nie jest pomocne, a my chcemy dokonać aresztowania, nie wymierzać sprawiedliwość samosądową.
Aresztowanie? To nie wystarczy! Nie widziałeś tego, co ja widziałem. Te zdjęcia, jego twarz się rozdzielająca.
Rozumiemy, że jesteś zdenerwowany, ale musisz zachować spokój.
Spokój? Mój najlepszy przyjaciel nie żyje, bo go nie powstrzymałem.
To nie twoja wina, Sam.
O, ale to jest... Oliver ciągle do mnie pisał, nawet kiedy wiedział, chciał dowodów.
Nagrania z kamery były bardzo pomocne, tak. Ten obraz z pewnością wywołał wiele obrzydzenia w społeczności. Ale potrzebujemy więcej szczegółów, żeby znaleźć stworzenie, które to zrobiło.
Nie mogę, nie mogę już o tym rozmawiać.
Sam proszę, każda informacja może pomóc nam złapać tę osobę.
Osoba? To nie była osoba, to był potwór i musi umrzeć.
Musimy postępować zgodnie z właściwą procedurą.
To skończyliśmy. Nie kontaktujcie się ze mną więcej.
Sam, poczekaj.
Sam? Nie było cię dziś w szkole.
Tak, koleś, gdzie byłeś? I dlaczego zmieniłeś nazwę czatu grupowego na Zemsta?
Oliver nie żyje.
Przepraszam, co?
Koleś, o czym mówisz?
Znaleźli go dziś rano, ścięty. Jego kamera to nagrała wczoraj wieczorem.
Cholera jasna.
Jego głowa odgryzła ją czysto.
Widziałem, jak to się dzieje. Przez wiadomości. Ciągle do mnie pisał, aż do samego końca.
Co do diabła się stało?
Wpuścił coś do środka. Coś, co nie było ludzkie. Policja też jest bezużyteczna. Chcą to tylko aresztować.
Jak aresztujesz coś takiego?
Musimy coś zrobić.
Właśnie o tym myślałem. Oliver ciągle pisał, mimo że ta rzecz stała tuż przed nim. Powiedział, że już skończony, ale i tak dalej nagrywał.
Więc co chcesz powiedzieć?
Mówię, że skończymy to, co zaczął.
Chcesz to wyśledzić?
Chcę to zabić, sprawić, żeby cierpiało, tak jak sprawiło, że Oliver cierpiał.
Jestem za.
Ja też. Za Olivera.
Ta rzecz wciąż jest na wolności. Pewnie szuka swojej następnej ofiary.
Nie jeśli znajdziemy ją pierwsi.
Dokładnie. Skończymy z tym.
Od czego zaczynamy?
Najpierw musimy śledzić jego ruchy, dowiedzieć się, gdzie może pójść następnie.
A potem?
A potem sprawimy, że ten drań zapłaci. Tak, mam trop!
Znalazłeś lokalizację?
Chyba tak. To, co mam do tej pory, było jeszcze 3 inne morderstwa. Wszyscy nastolatkowie, wszyscy ścięci.
Gdzie?
Pierwsze było w Millbrook, potem Ashton, potem tutaj w Redvale.
Kiedy się zdarzyły?
Co 2 tygodnie. Wszyscy odcięte głowy.
Dokładnie jak Oli.
Tak.
Poczekaj chwilę. Spójrz na mapę miast. Porusza się w linii prostej.
Dokładnie. I zgadnij, co jest następne w tej linii.
O, nie, Westbrook, moje miasto.
To poluje. Przemieszcza się z miejsca na miejsce.
Podąża jakąś ścieżką.
A teraz wiemy, dokąd zmierza.
Więc będzie tutaj następne?
Chyba że je powstrzymamy. Problem polega na tym, że ta rzecz jest metodyczna, wykalkulowana.
Tak, to nie są przypadkowe zabójstwa. Podąża za planem.
A teraz znamy plan. Możemy się wyprzedzić.
Więc co robimy?
Ustawiamy się w Westbrook i czekamy.
Jak długo?
Tak długo, jak będzie trzeba. Ta rzecz zabiła mojego najlepszego przyjaciela. Nie pozwolę jej zabić nikogo więcej.
Będę pilnować mojej okolicy.
Wezmę wschodnią stronę miasta.
Ja pokryję zachód. W końcu musi się pojawić. A kiedy to zrobi, skończymy z tym. Za Olivera. Wszyscy na pozycjach?
Obwód północny zabezpieczony.
Strona wschodnia zablokowana.
Strefa zachodnia też zabezpieczona. Teraz pamiętajcie, czego słuchamy.
Gwizdania.
Jak moglibyśmy zapomnieć?
Racja! I nie zbliżajcie się, jeśli to usłyszycie. Po prostu zgłoście lokalizację.
Zrozumiano. Muszę powiedzieć, że jest tu tak ciemno.
Idealne warunki do polowania.
Na to liczymy. Lubi polować w nocy, jak Oliver.
Sam.
Nie, przepraszam, nie czas teraz.
Ruch na Maple Street. Nieważne.
Trzymajcie oczy otwarte. Ta rzecz wygląda jak człowiek, dopóki nie przestaje.
Boże, jak zimno. Jak długo tu zostaniemy?
Tak długo, jak będzie trzeba, to już tylko kwestia czasu.
No i się doczekaliśmy. 2:31 rano. W końcu to słyszę.
Gwizdanie?
Tak, dochodzi z 44 Oakwood Drive.
Jesteś pewny?
Śmiertelnie pewny. Zbliżam się teraz.
Trzymaj się nisko.
Jestem przy płocie. Zaraz zerknę. Święty Boże, na wszystkich świętych, to im tu jest. Ta rzecz z kamery Olivera.
Tu jest tu! To jest ta cholerna rzecz! Wyślij mi adres! Jadę ją zabić! Zmieniła formę, ale och! Rozpoznaję potwora, jak go widzę.
Cholera, nie.
Nie możemy jej jeszcze zaatakować. Nie dziś w nocy.
Co masz na myśli nie dziś w nocy? Jest tam!
Aj! Nie mamy czym z nią walczyć. Żadnej broni, żadnego planu.
George ma rację. Musimy być sprytni.
Żartujesz? To nasza szansa! I prawdopodobnie jest dziecko w tym domu, na który patrzy. Musimy coś zrobić.
Posłuchaj nas, Sam. Jeśli zaatakujemy teraz, wszyscy skończymy jak Oliver.
Nie obchodzi mnie to. Jadę.
Okej, Sam. Pomyśl o tym, jeśli nie uda się nam. Kto ją powstrzyma następnym razem?
Dobra, ale jutro w nocy. Kończymy z tym. Jutro będziemy gotowi. Jutro nie okazujemy litości. Dobra, porozmawiajmy o opcjach. Studiowałem nagranie z kamery Olivera.
Ta rzecz może rozłożyć szczękę jak wąż, zmieścić całą osobę w środku.
To przerażające.
Będzie gorzej. Spójrz na to. Bez kości, tylko ciało.
Więc jak zabić coś takiego?
Mam trzy pomysły. Opcja pierwsza. Broń mojego taty. Mam nadzieję, że ma organy, które możemy trafić.
A jeśli nie ma?
Opcja druga. Benzyna. Podpalić to. Wszystko się pali.
A jeśli to się nie uda?
Opcja 3. Wlezę do środka. Wytnę ją od wewnątrz.
Absolutnie nie.
To samobójstwo.
Lepsze niż nic nie robić.
Zacznijmy od broni. Proszę?
Oczywiście, na szczęście tata zostawił ją otwartą w zeszłym tygodniu, kiedy wrócił z polowania. Nie było trudno ją zwinąć.
Jezu, Sam! I co sprawia, że myślisz, że nóż zadziała, jeśli strzelba nie?
Cóż, nóż to ostateczność. Nie umrę bez walki.
Więc jaki jest plan?
Ustawiamy się jak zeszłej nocy, ale tym razem jesteśmy uzbrojeni.
Kiedy wychodzimy?
O zachodzie słońca, za godzinę, już nie ma odwrotu. Ta rzecz umiera dziś w nocy. Wszyscy gotowi?
Znów strefa wschodnia, strzelba naładowana i ukrywam się znów przy tym płocie.
Obwód północny. Kałuże benzyny ustawione.
Świetnie. Strona zachodnia też zabezpieczona. Nóż gotowy. Na wszelki wypadek.
Wiecie, co jest szalone? W zeszłym tygodniu stresowałam się tym głupim testem z matmy, a jedyną nienawiścią, jaką miałam, była do tego dupka.
Tak, a Oliver też unikał nauki, wymyślając historię o dźwiękach na zewnątrz.
Tylko że to nie były historie.
Nie, nie były.
Tak cicho tutaj. Gdybyśmy teraz nie polowali, byłoby prawie spokojnie.
Ale właśnie tak się zaczyna. Cisza, potem gwizdanie.
Pamiętajcie o planie. Ja strzelam pierwszy. Jeśli ucieknie, pójdzie na północ.
Gdzie będę czekać? Z uroczą kałużą ognia.
A jeśli oba zawiodą, wypatroszę tego drania.
Tydzień temu byliśmy normalnymi nastolatkami. Teraz polujemy na potwory.
Życie szybko się zmienia. Jeden gwizd. To wszystko, czego trzeba było.
Powinniśmy teraz się uczyć. Zamiast tego...
Zamiast tego mścimy się za naszego przyjaciela, więc zbierajmy się w sobie. Niedługo tu będzie.
Za oblanie tego testu z matmy.
Ale zdanie tego testu.
Najważniejszego testu w naszym życiu. Zemsta!
Ludzie, obudźcie się, jeśli zasnęliście. To już tu jest.
Gdzie?
Dosłownie właśnie przełazło przez płot. Teraz przylgnęło do ściany, ale się zmieniło.
Wyjaśnij.
Zamiast tego wam pokażę.
O Boże.
Co to do diabła za coś?
Jego skóra to tak jakby nosiło ludzkie ciało, ale rozciągnięte na inny kształt.
Więc też może się przemieniać? Możesz oddać celny strzał?
Jeszcze nie. Zagląda przez okno. Szuka swojej następnej ofiary.
Mam drona w powietrzu. Nagrywam wszystko. Na wszelki wypadek.
Na wypadek czego?
Na wypadek, gdyby George nie mógł już pisać.
Dzięki za wiarę w moje możliwości.
Musisz jak najszybciej zwrócić na siebie jego uwagę, stary. Odciągnij go od tego okna.
Tak, wiem. Będę mu gwizdem odpowiadać.
Uważaj na siebie.
Widzę cię na dronie. Trzęsiesz się.
A ty byś się nie trząsł? Dobra, robię to.
Powodzenia!
Nie umieraj.
Ale się ryzykuje. U cholera! O rany boskie!
Co się stało?
Gwizdnąłem, a jego głowa odwróciła się całkowicie, jakieś 180 stopni, podczas gdy ciało zostało nieruchome.
Oddałeś strzał?
Tak! Ale to tylko w niego weszło. I jakby ciało to wchłonęło, ale na szczęście dla mnie hałas ze strzelby je spłoszył. I myślę, że wszyscy w mieście się budzą. Zapalają się światła.
Gdzie teraz jest?
O, ucieka! Na czworakach też, więc jest szalenie szybkie. Kieruje się na północ.
Karis, to idzie w twoją stronę, jak przypuszczaliśmy.
Tak, przygotowuję się z zapalniczką. Dron go śledzi. Idzie prosto w moją pułapkę.
Słyszę, że ludzie wychodzą na zewnątrz. Muszę się ruszać.
Carys, przygotuj się! Plan B! Teraz!
Nadchodzi. Święta krowo, jakie to szybkie. Naprawdę bardzo szybkie.
Zostań ukryta. Jeśli cię zobaczy, ominie benzynę i rozszarpie cię na strzępy.
O, uwierz mi, jestem. Jestem w krzakach przy benzynie. Zapalniczka gotowa.
Widzisz to?
Przez drona, tak. Biegnie na czworakach.
To tylko się pogarsza i na pewno zmierza do pułapki?
Tak, prawie na miejscu. Przygotowuję się. Teraz. Tak, płonie. Naprawdę się pali.
Udało nam się?
Widać, że nie lubi ciepła, co? A cholera.
O nie! Czy ono też to przetrwa?
Tak, wystaje z powrotem.
Ko!
Wychodzi z ognia. Ciało jest spalone, ale nadal się rusza.
Cholera! Plan B też się nie udał. W którą stronę teraz idzie?
Na zachód. Prosto w twoją stronę, Sam.
Idealnie.
Sam.
Czas na plan C.
Ogień nic nie dał. Po prostu dalej biegło. Jakby skóra się paliła, ale to go nie obchodziło.
Dobrze, niech przyjdzie. Jeśli jedynym sposobem na zabicie go jest wejście do środka, to to zrobię.
Sam, proszę. Możemy zadzwonić na policję i mieć nadzieję, że sobie z tym poradzą.
Nie ma mowy. Wydaliście z siebie wszystko. Teraz moja kolej.
Zbliża się do ciebie, Sam. Widzę to na dronie.
Wiem, słyszę, jak nadchodzi. I na Boga jestem gotowy.
Sam nadchodzi. Zmienia się z powrotem. Z powrotem na to, jak wyglądało u Olivera.
Widzisz sama?
Nie martw się, George, mam drona na niego. Nie ma telefonu, więc nie będzie pisać. Po prostu tam stoi. Nóż gotowy.
To szaleniec.
O Boże. Kontakt. Jego paszczy. Otwiera się. Nie rusza się. Jezus naprawdę to zrobi. Po prostu połknęło go w całości. Jednym kęsem. Zniknął.
Jak mamy wiedzieć, czy w ogóle przeżył wejście?
Dron ma termowizję. Widzę, jak rusza się w środku. Próbuje się wydostać.
Czy to działa?
Nie, nóż nic nie daje. Ciało jest za grube.
Więc nie udało się. Zawiedliśmy Olivera. A teraz Sam.
Czekaj, co to?
Co?
Te ciężarówki. Pojawiły się znikąd. Dwie czarne ciężarówki.
Rząd?
Może drzwi się otwierają. Coś jest w środku. O mój Boże.
Ko!
Światło. Tyle światła. Stworzenie, ono się rozpuszcza. Jakby zmieniało się w popiół. Sam właśnie wypadł.
Wszystko z nim w porządku?
Jest pokryty tym czerwonym czymś. Ale się rusza. Żyje.
Jadę tam prosto.
Ja też. Sam, jedziemy do ciebie. Będziemy za 5 minut. Lepiej, żebyś żył do cholery.
Dobry wieczór. Ufam, że wszyscy doszliście do siebie po wydarzeniach z zeszłego tygodnia?
Na tyle, na ile można dojść do siebie po tym, jak zostało się dosłownie zjedzonym.
Tak, żyjemy.
Ale chcemy odpowiedzi.
Jak to, kto do diabła pan jest? I co to za coś było?
Bezpośredni. To doceniam. Pracuję dla organizacji, która zajmuje się anomaliami.
Anomaliami? Ta rzecz zjadła mojego najlepszego przyjaciela. To więcej niż anomalia.
Ma pan rację. To, z czym się państwo zetknęli, to jednostka 347, organizm na bazie ciała.
Co to dokładnie oznacza?
To stworzenie złożone całkowicie z podatnej tkanki, bez kości, bez organów, tylko ciało i para oczu.
I je ludzi.
Rzeczywiście pochłania, dodaje do swojej masy. Każda ofiara staje się jego częścią.
Dlatego mogło zmieniać kształt.
Dokładnie. Jego zdolności metamorficzne są niezwykłe.
Niesamowite? To zabiło Olivera.
I wielu innych jak on. Śledzimy to od miesięcy, podążając za jego wzorcem żywienia.
Ale go nie zatrzymaliście.
Nie mogliśmy, do teraz. Nie znaliśmy jego słabości aż do zeszłego tygodnia.
Światło?
Tak, jak wiele nocnych drapieżników. Nie może przetrwać w bezpośrednim oświetleniu.
Jak to odkryliście?
Nagrania z waszego drona. Przechwyciliśmy sygnał, widzieliśmy, jak unika latarni ulicznych, potem wysłaliśmy dwa super mocne reflektory w dwóch ciężarówkach. Proste naprawdę.
Więc Oliver nie umarł na darmo?
Nie, jego dokumentacja pomogła nam zrozumieć i ostatecznie to zniszczyć.
Będzie ich więcej?
Zawsze są kolejne anomalie, ale ta konkretna istota zniknęła. Dzięki wam trojgu.
Chcieliśmy tylko zemsty.
I ją dostaliście, pomagając nam jednocześnie wyeliminować poważne zagrożenie. Powinniście być dumni.
Dumny to nie jest słowo, którego bym użył.
Niemniej jednak, wyświadczyliście wielką przysługę, teraz spróbujcie iść dalej. Żyjcie swoim życiem, a jeśli kiedykolwiek zobaczycie coś niezwykłego ponownie. Cóż, wiecie co robić?
Zadzwonić do pana?
Boże broń, uciekać.
Wiecie, co jest dziwne?
Co?
Czuję się lepiej, niedobrze, ale lepiej.
Bo dostaliśmy zemstę?
Bo to skończyliśmy, a kiedy byłem w środku tej rzeczy, czując, jak rozpuszcza się wokół mnie, to właśnie mnie napędzało.
Jesteś jednym szalonym skurwysynem sam, ale odważnym.
Mówiąc o kończeniu, nadal idziemy do domu Olivera?
Tak, jego rodzice zasługują na to, żeby zobaczyć, jak zabójca ich syna zostaje unicestwiony. Mam gotowe nagranie.
Wideo z drona?
Wszystko, od pierwszego zdjęcia, które wysłał Oliver, do momentu, gdy ta rzecz obróciła się w popiół.
Myślisz, że im to pomoże?
Nic tak naprawdę nie pomoże, ale zasługują na domknięcie, na wiedzę, że ich syn nie umarł na darmo.
I że ta rzecz, która go zabiła, płonie w piekle tam, gdzie jej miejsce.
Dokładnie. Ten moment właśnie tutaj, to jest dla Olivera.
Dla Olivera.
Myślicie, że kiedykolwiek zobaczymy coś takiego ponownie?
Boże, mam nadzieję, że nie, ale jeśli tak.
Uciekamy, jak powiedział Marshall.
Mądry człowiek. Teraz chodźcie, rodzice Olivera czekają.
Jesteś na to gotowy?
Nie, ale Oliver był moim najlepszym przyjacielem, a jego rodzice muszą wiedzieć, że ich syn pomógł uratować innych, nawet jeśli nie mógł uratować siebie.
Chodźmy więc.
Tak, czas dać im spokój. Jakikolwiek spokój mogą mieć.
Przynajmniej ta rzecz zniknęła. Na zawsze.
Amen. Gnij w piekle, ty bezustny draniu. Oliver, zrobiliśmy to, kolego. Naprawdę to zrobiliśmy.